Dzień dobry, z tej strony KreonLFC i zapraszam na skróty spotkań pierwszej kolejki T-Mobile Ekstraklasy. Hitem tej serii gier było starcie Śląska Wrocław z Lechem. Ciekawie również zapowiadało się starcie Podbeskidzia z Bogdanką Łęczna, czyli mecz dwóch Beniaminków. Mistrz kraju Wisła Kraków natomiast na wyjeździe podejmował łódzki Widzew. Także na inaugurację rozgrywek czeka nas starcie Pogoni Szczecin z Cracovią Kraków. Ława, dośrodkowanie w pole karne. I tu jest gol! Zamieszanie i mamy pierwszą bramkę w tym sezonie. Edi Andradina rozpoczyna strzelanie w nowym sezonie. Błąd niesamowity obrony Cracovii. I Andradina strzela do pustej bramki. Djousse urywa się teraz obronie Cracovii. Djousse broni to golkiper Pasów. Jeszcze była dobitka zablokowana. Radomski. Zagranie do Matulewiciusa. Ten się urywa obronie. Matulewicius 1-1. Wyrównanie w tym spotkaniu. Co za wejście smoka. To były jego pierwsze kontakty z piłką. I mamy bramkę. 1-1. Kapitalnie się obrócił napastnik Pasów. Minął stoperów Pogoni i umieścił piłkę w siatce. Edi strzał w pole karne, poprzeczka. Oczywiście strzał na bramkę, jeszcze dobitka tutaj Djousse. No teraz Cracovia może odetchnąć z ulgą. Petruszka rozpędza się. Zagranie do Szałka, ten dośrodkowuje. I tu jest Edi! Kapitalna interwencja Cierzniaka. Rzut Side z dystansu, ale to był fatalny strzał. I koniec spotkania. Inaugurujemy ten sezon remisem. Jesteśmy na Diagok Arenie, gdzie Zagłębie Lubin podejmie Jagiellonię Białystok. Cetkowicz ucieka teraz skrzydłem. Cetkowicz, to był faul, to będzie rzut karny. No i Tomasz Frankowski marnuje ten rzut karny. Kapitalna interwencja Ptaka. Rzutka w pole karne. Traore! Minimalnie obok słupka. Grzyb Frankowski. Faulowany Rasiak teraz kapitalnie urywa się obrońcy. Rasiak! Ptak interweniuje, a dobitka Grzegorza mija światło bramki. No to była świetna sytuacja, żeby Jagiellonia ruszył na prowadzenie.
Koniec meczu. Nie było to porywające spotkanie. Starcie w Lubinie kończy się wynikiem 0-0. W trzecim spotkaniu jesteśmy w Łodzi, gdzie Widzew podejmuje mistrza kraju Wisłę Kraków. Kaczmarek strzela z dystansu, gol! Co za bramka! Widzew na prowadzeniu. Bendich Fallah. No naprawdę kapitalna bramka. Jak on to uderzył. Genkow. Melikson! Obok bramki. Stępiński. Okachi. Okachi 2-0! No już wydaje się, że Widzew zgarnie w tym spotkaniu 3 punkty. Sam Okachi świetnie wykorzystał lukę w obronie Wisły. Wydaje mi się, że golkiper Białej Gwiazdy też nie był najlepiej ustawiony. Natomiast dośrodkowanie, ale tutaj radzą sobie, chociaż nie do końca. Strzał Szewczyka broni Mielcarz. Tutaj mogli na własne życzenie stracić bramkę. Koniec tego spotkania. Sensacja w Łodzi. Widzew pokonuje mistrza kraju Wisłę 2-0. To świetny występ gospodarzy, natomiast postawa Białej Gwiazdy pozostawia wiele do życzenia. Jesteśmy w Bełchatowie, gdzie tutejsza Gieksa podejmuje Górnik Zabrze. Kayode. Wrzutka na pole karne. I to jest 1-0. Co za start GKS-u. Buzała strzela bramkę pierwszą w tym spotkaniu. I tak naprawdę po takiej prostej akcji gospodarze wychodzą na prowadzenie. Do Mączyńskiego. Ten do Wodeckiego. Dobra akcja i to jest faul, będzie rzut karny. Pazdan kontra Sapela. Michał Pazdan 1-1. Mamy wyrównanie. Była bomba, Łukasz Sapela nie był w stanie obronić tego strzału. Długa piłka na Milika. Milik przejmuje to. Milik! Ależ pudło Arkadiusza.
Wodecki dośrodkowanie na pole karne. Milik obok bramki. Kosowski. Błąd Pazdana. Kosowski już jest w polu karnym. Kosowski, co za gol, co za wykończenie. 2-1 GKS. Teraz Kosa rehabilituje się za ten faul w pierwszej połowie, który dał karnego Górnikowi. Kapitalnie uderzył to Kosowski. Kayode, dwójkowa akcja z Buzałą. Teraz troszeczkę się Górnik nam pogubił. Kayode tym razem Skorupski broni. Koniec tego spotkania. GKS Bełchatów zasłużenie pokonuje Górnik Zabrze. Zwłaszcza druga połowa w wykonaniu brunatnych była popisem dominacji nad Górnikiem. Że jesteśmy na Stadionie Miejskim we Wrocławiu, gdzie Śląsk Wrocław podejmuje Lecha Poznań. Jest to hit pierwszej kolejki. Diaz, teraz strata Rudnew z dystansu obok słupka. To była dobra okazja. Stilić do Rudnewa. Rudnew z powrotem do Stilicia. Stilić obok bramki. Ćwielong, Stefanowicz. Sebastian Mila do Ćwielonga. Ładna teraz akcja Śląska. Piotr Ćwielong idzie z polu karnym. Ćwielong hutnął w pole karne na bramkę Buricia. Stilić do Możdżenia. Ten do Rudnewa, ale tutaj Pietrasiak kapitalnie wyprzedza napastnika Lecha. Jeszcze Stilić przejmuje. Rudnew! 1-0 Lech! Świetny finisz Łotysza. Śląsk nie był w stanie wyrzucić tej piłki poza obręb własnego pola karnego. Tutaj Dudek traci piłkę na rzecz Stilicia, a Rudnew nie marnuje takich sytuacji. Świetny finisz napastnika Lecha. Mila wrzutka w pole karne i tu był Stefanowicz. Rudnew ładnie teraz do Tonewa. Bułgar już w polu karnym. Zagranie do Drygasa. Drygas koło bramki. Drygas do Rudnewa. Ten piłka zwrotna do Drygasa. Drygas! Kapitalne uderzenie. 2-0 Lech. I wydaje się, że to Kolejorz zgarnie komplet punktów w tym spotkaniu. Kamil Drygas, fenomenalna bramka.
Bardzo przytomnie również Rudnew odegrał do kolegi zespołu na Adrygas. Fantastycznie wykończył tę akcję. Stilić. Lech jeszcze szuka kolejnej akcji. Stilić ma teraz sporo miejsca. Stilić obok słupka. No to była akcja na 3-0. Koniec tego spotkania. Lech pewnie pokonuje Śląsk 2-0 we Wrocławiu. Legia Warszawa inauguruje swój sezon starciem z Koroną Kielce na Pepsi Arena. Radowicz, Blanco. Radowicz 1-0. Co za gol Serba! Błąd zawodnika Korony, który źle obliczył lot piłki. No i Radowicz bezlitośnie to wykorzystuje. Ale Legia ciągle przy piłce. Furman. Blanco! Obok bramki. Ten do Furmana. Furman do Ljuboi. Ljuboja do Naczonowo. Ładna akcja zmienników. Naczonowo w pole karne. Tu jest Ljuboja, ale prosto w Małeckiego. Ljuboja. Jesteśmy już na drugiej stronie pola karnego. Kierc, niepotrzebna zabawa i Furman 2-0. To musiało się tak skończyć. Wydawało się, że obrońca Korony zrobił wszystko, co powinien w tej akcji. Jednak zabrakło wybicia piłki. Myślę, że stoper Korony zawahał się w tej sytuacji i Ljuboja skrzętnie to wykorzystał. Świetny pressing, przejęcie piłki, no i wyłożenie piłki jak na tacy do Furmana. I koniec tego spotkania. Legia pokonuje Koronę 2-0. Jesteśmy w Bielsku Białej, gdzie czeka nas starcie Beniaminków. Podbeskidzie podejmuje Bogdankę Łęczna. Jak na razie dużo niedokładnych zagrań. Zaraz będzie kolejne takie podanie. No tutaj Pesir jednak się przebija. Pesir 1-0 Bogdanka. Błąd stopera Podbeskidzia wykorzystuje Pesir. Nie wydawało się, że stoper gospodarzy zgarnia tę piłkę, wybije ją, zrobi z nią cokolwiek, no ale jednak on gubi się w tej akcji. Sikora, Ziajka, Demian, już w polu karnym Demian 1-1, co za bomba!
Świetne zachowanie napastnika Podbeskidzia. I strzał nie był jakoś super precyzyjny, ale siła pokonała Sochę, golkipera Górnika. Ziajka, świetny teraz dribbling. Ziajka z dystansu i piąstkuje nad poprzeczkę Socha. Jest lepszy okres Bogdanki. Nildo. Już jest w polu karnym. Nildo 2-1. 2-1 dla gości. Zmiennik wyprowadza Bogdankę na prowadzenie po raz drugi w tym spotkaniu. Wydaje się, że obrońcy Podbeskidzia znowu zaspali w tej sytuacji. Zbyt łatwo pozwolili Nildo wejść w pole karne. No i zostaje nam 10 minut, aby górale cokolwiek mogli wskórać jeszcze w tym spotkaniu. A tymczasem kolejna akcja Nildo, Nildo 3-1. Wydaje się, że już tym golem zamyka nam to spotkanie napastnik Bogdanki. Świetne wejście z ławki. Po raz kolejny ta obrona Podbeskidzia bardzo nieporadna. No można powiedzieć, że sprezentowali górale bramki swoim rywalom w tym sezonie. A tymczasem Sikora 3-2. To jeszcze nie jest koniec tego spotkania. No proszę. Starcie Beniaminków dostarcza nam mnóstwo emocji. Miał troszeczkę miejsca Adrian Sikora. No i wydaje się, że siła ponownie pokonała Sochę. Starcie Beniaminków nie rozczarowało. Podbeskidzie przegrywa z Bogdanką 3-2. Już jesteśmy na PGE Arena w Gdańsku, gdzie Lechia Gdańsk podejmuje ŁKS Łódź. Maksalski przejmuje piłkę, Iwański do Saganowskiego. Saganowski w polu karnym. Prosto bramkarza. A zobaczmy, co ma do zaoferowania Lechia. Dobre podanie do Tuszyńskiego. Tuszyński. Dośrodkowanie w pole karne to jest Lukianows. Bronie wypadło. Rzut rożny dla Lechii. Łukasiewicz. Do Gancarczyka. Gancarczyk świetnie się urywa. Gancarczyk próbował podcinką. Ale nie wystarczyło to na pokonanie Małkowskiego. Saganowski do Iwańskiego. Ponownie w natarciu goście. Iwański! No i w końcu Lechia ma szansę na odetchnięcie. Tuszyński rusza teraz kontrą gospodarzy. Ma sporo miejsca napastnik Lechii. Gdzie jest w polu karnym Tuszyński. Dośrodkowanie to jest Traore. 1-0 Lechia. Co za kontra gospodarzy. I fantastyczny finish Abduka Razaka Traore.
Cóż, wydawało się, że to ŁKS jest bliżej strzelenia gola, a tymczasem ze świetną kontrą wychodzi Lechia. No i Traore w świetnym stylu wykańcza tę akcję. Choć akurat co do tego, czy panowie spotkali się na boisku, nie jestem pewien. Saganowski z dystansu poprzeczka. No ale kolejna akcja Lechii. Traore, Sazankow. Sazankow ponownie do Traore. Traore tym razem wykorzystuje swoją szansę. I mamy 2-0 dla Lechii. Ładnie teraz Sazankow wyczekał na swojego partnera. No i tym razem Traore huknął pod poprzeczkę. Klepczarek. Klepczarek w polu karnym. Ma sporo miejsca i to jest 2-1, gol kontaktowy. Troszeczkę wydaje się, że przysnęli teraz obrońcy Lechii Gdańsk. Bo Klepczarek z niemiłosierną łatwością wdarł się w pole karne Lechii. Zabrakło wsparcia, no a Klepczarek wykorzystuje tę akcję. Panicznie wybijali tę piłkę zawodnicy Lechii w końcówce, no ale udało im się dowieść zwycięstwo do samego końca. Lechia ŁKS 2-1. Na zakończenie pierwszej kolejki jesteśmy w Warszawie, gdzie Polonia podejmie Ruch Chorzów. No, to jest ładna akcja. Zieńczuk. Świetnie do Jankowskiego. Kapitalna interwencja bramkarza Polonii. Niedziela w akcji indywidualnej. Niedzielan już w polu karnym uderzenie obok bramki. Jankowski do Niedzielana. Niedzielan w polu karnym. Andrzej Niedzielan broni Przyrowski po raz kolejny. Jeszcze z dystansu Niedzielan obok bramki. I tak jest. Koniec tego spotkania. Polonia bezbramkowo remisuje z Ruchem na zakończenie zmagań w pierwszej kolejce. Tak więc prezentują się wyniki pierwszej kolejki T-Mobile Ekstraklasy. W tej kolejki Lech Poznań pewnie pokonuje Śląsk 2-0. Najwięcej goli padło w Bielsku Białej, gdzie Bogdanka wygrała z Podbeskidziem 3-2. A myślę, że największą sensacją tej kolejki jest wygrana Widzewa z Wisłą 2-0. W tabeli po pierwszej kolejce na czele mamy trzy drużyny, są to Lech Poznań, Legia Warszawa i Widzew Łódź. Natomiast na końcu mamy oponentów wymienionych wcześniej drużyn, czyli są to Korona Kielce, Śląsk Wrocław i Wisła Kraków. W klasyfikacji Króla Strzelców po pierwszej kolejce na prowadzeniu mamy dwóch zawodników z dwoma trafieniami, są to Nildo i Abdou Razak Traore.
A tak oto prezentuje się terminarz na drugą kolejkę. Na pewno w oczy rzuca się starcie Wisły Kraków z Legią Warszawa. Ponadto liderzy tabeli, czyli Lech Poznań podejmuje u siebie Zagłębie Lubin, natomiast Widzew zagra na wyjeździe z Cracovią. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Napisz również w komentarzu, komu kibicujesz w tej serii. I do usłyszenia w drugiej kolejce. Cześć!